Nie, bo on tam no cztery zrobił.
O, o to dobrze.
To jest chyba błąd.
Czyli skrócił, tak, bo prace trwają. Cztery tygodnie z życia dobrego kota i jego zwyczajnego pana. I wydarzenia dnia codziennego, myślę, że bardzo bliskie wszystkim.
Z punktu widzenia kota i z punktu widzenia pana. Jak oni to widzą.
Tak, jest, jest dosyć zabawnie. Znaczy Grzegorz powiedział, że on, on by takiego kota rozszarpał pięć razy, ten Grzegorz, ale tamten Grzegorz powiedział, nie, no dlaczego, no przecież. Znaczy to jest książka rzeczywiście dla osób uwielbiających koty, a takich jest bardzo dużo, jest bardzo dowcipna. Czy książka, na którą bardzo czekamy, tego samego autora, Współczesny świat techniki dla zagorzałych humanistów. Ponieważ pan...
Bez przesadnej ilości matematyki i fizyki należycie objaśnione.
I fizyki należycie objaśnione. Ponieważ on wykłada, ten autor wykłada yy, na realizacji dźwięku w Akademii Muzycznej, czyli taki przedmiot techniczny, ale spotyka się z, ze studentami, bardzo często w rozmowach z nimi spotyka się z podstawową niewiedzą na temat, wydawałoby się, no najbardziej podstawowej właśnie wiedzy z fizyki, z chemii czy z matematyki, którą wszyscy mieliśmy w szkole i w większości nie pamiętamy, jeżeli...
I, dla, I zadaję słuszne pytanie. Jak to jest, że jeśli się nie wie, że dziady napisał Mickiewicz, to jest to obciach, a jak się nie wie, co to jest amper czy volt, to jest w porządku.
To jest w porządku, prawda? Więc on chce, więc on chce w przystępny i dowcipny sposób yy, przypomnieć nam tę wiedzę.
To jest dozwolone. No, to...
Jeszcze z obrazkami.